Witajcie wszyscy urbolowcy. Wreszcie jest słońce, wreszcie na boiskach angielskich nie ma wody. Możemy wrócić do naszych regularnych meczów. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w Woking Football Club, który zagra z East Thurrock o godzinie trzeciej. Zapraszamy na nowy odcinek Urballa. Lecimy!
We're in Woking, which is uh, just south of London. Uh, Woking Football Club is uh, very old, founded eighteen eighty-nine. Um, football club here in the south. We play in the National League South, and today we're playing uh, East Thurrock. So uh, as you, as you, as I just said, we've been going for well over a hundred years now. Real traditional football values, traditional friendly community club, but also, you know, we played at a high level in, you know, the highest level you can be without being in the Football League.
So the highest level was the National League, which was the, the, the fifth.
National League.
Uh, the fifth.
Fifth, and we're now in the sixth, yeah.
So um, what's the big biggest success of the club? You play a couple of times in the cups.
Biggest, uh, we've had a number. We've had, we played four times at Wembley in finals, three times in the F A Trophy, which is like the non-league F A Cup, and once in the F A Amateur Cup. That was in front of seventy-one thousand fans at Wembley, live on B B C T V. So uh, we won all those games. So we've won four times at Wembley. Uh, in the F A Cup, we got through to the fourth round once. We beat West Bromwich Albion away, which is a top, that was a top result. You can Google that. It's a great game. <laughs> Uh, and then we lost one nil to Everton at Goodison Park. So that those are probably the biggest. We've, we've had another big game this year. We played Watford here.
Couple of weeks, weeks ago, actually.
Yeah, a couple of weeks ago, and we, we lost two nil, but we weren't disgraced. It was a it was a great day.
Come on, Premier League sides.
Stadium, stadium was packed. It was fantastic.
How many people you can actually fit on the stadium?
Pushing six thousand, just short of six thousand.
My name's Martin Tyler. I'm uh, assistant manager, joint assistant manager here at Woking Football Club, and also I'm a Sky Sports football commentator, and I do the FIFA computer game still. Um, just working now on uh, FIFA twenty. Been doing a couple of days on it last week.
Um, yeah, I'm a commentator first and foremost, and uh, occasional coach at uh, this uh, a special club for me. It's the fourth club I've been with this manager, but this is the club I supported as a boy and I've supported all my life. First came here when I was eight years old, and this year, finally, I got on the team photo.
<laughs>
And I'm the only one who's really smiling, 'cause it's pretty cool for the players not to smile. They'll tell you. Here they are coming in now. And they don't see, they don't smile on the team photo, do you? Don't smile on. You have to put on. I'm the only one smiling. So you have to get a picture of the team photo, and I'm the only one smiling, but I'm smiling because um, I was so proud to be part of Woking Football Club.
But when you're on the bench, yeah, do you still like commentate, commentating in your head? It's like, oh yeah, the oh, left side, left side, pass, pass, pass.
No, no, no. I'm probably using words in my head that I wouldn't be allowed. <laughs> Big Ben, uh, I've words that I wouldn't be allowed to use on the television. So um, <laughs> no, uh, it, the two things, they're quite, they're parallel. And of course, this year, the parallel worlds, my parallel worlds crossed paths because we played Watford. For us, um, it was obviously a massive game, but for me, it was meeting people I meet at work. And we, I've commentated on many Watford games and have done Watford games since they played here. So um, that was quite an interesting experience to be uh, in a dugout there, and, and Javi Gracia of Watford <laughs> was standing about three or four yards away from me. So it was a good experience and maybe once in a lifetime experience.
Have you ever commentated a Poland national team game when they play with England?
Oh, many times. Yeah, many times. Uh, Katowice. Um, I,
Do you remember Wembley and Jan Tomaszewski famous save?
I was there. I, I didn't commentate, but I was working on the television broadcast, and I do remember that. Uh, and of course, it was a very bad night for England. It was a great night for Poland, who were a very good team because they finished third in that World Cup, I think.
Yeah.
So I think the English fans felt a bit better <laughs> nine months later when the World Cup was played. And Uh, they were great players, Lato and Deyna, who sadly uh, was killed, but I trained with him in America. I, I, I was there on a tour and we I trained in a session. He gave me the ball. I went, oh, <laughs> ah, wow. Um, so Polish football is um, uh, very competitive. We, we've enjoyed it. I was there for the under twenty-one tournament recently where England got to the semi-final, uh, and there was a, a great final between Germany and Spain.
Mm-hmm.
Uh, so uh, in Krakow, I think it was. So I've been to many places in Poland, and, uh, you know, I've a huge respect for Polish football.
Dariusz Szpakowski.
Commentator?
Yes!
I've known him for a long time.
<laughs> You know him.
Yeah, he is great. He's maybe the same age as me a little bit, and uh, we've been in many tournaments together.
Together.
And my Polish hasn't got any better. His English has.
Oh yeah.
<laughs>
But yeah, you are legend here and here's legend over there in Poland. Okay, thank you very much and good luck today.
My pleasure.
Good luck today.
Yeah, and say hi to Darius for me, yeah?
We will, we will say, Darku, powiemy cześć od pana tutaj Martina, specjalnie dla ciebie.
Okay.
<laughs> Jak każdy porządny klub w lidze angielskiej musi mieć swój klubowy sklep. Za chwilę tam się udamy, aby kupić jakiś gadżet dla naszego patrona. Oczywiście jak chcecie zostać naszym patronem, to tutaj jest taka fajna zakładeczka. A w ogóle zobaczcie, na Woking Football Club dzieciaki przychodzą za darmo. I to się nam podoba. Tak właśnie wygląda sklepik klubowy drużyny Woking F C. Mały, bo mały, ale najważniejsze, że jest i mają fajne gadżety. Patrzcie, mają koszulki, polóweczki, czerwone, białe, czarne. Możecie kupić, słuchajcie, parasolkę, coś, co na mecze w Anglii jest naprawdę bardzo przydatne, no bo szczególnie teraz, kiedy mamy styczeń, potem przyjdzie luty, marzec, jest bardzo dużo opadów, mamy jakieś kubeczki, mamy bryloczyki, mamy torby, kamizelki, jeszcze więcej koszulek, no i mamy przede wszystkim koszulki meczowe. Jakiej drużyny, takiej znanej holenderskiej, te koszulki Wam, e, przypominają barwy tych koszulek? Ja bym powiedział Feyenoord Rotterdam. Z tym, że no, Feyenoord na pewno nie był pierwszy. Woking było zdecydowanie wcześniej. Woking tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć to jest data powstania tego klubu, a Feyenoord tysiąc dziewięćset osiem. Więc kto od kogo zgapił? Już mamy odpowiedź. Tutaj mamy także drugie koszulki niebieskie. Do you do prints here as well?
Uh, we don't know. Not at the moment, no.
You don't. But we have some shirts here. Anyway, yeah. I mamy szaliki i dużo, dużo innych gadżetów. Dobra, rozejrzyjmy się, bo coś trzeba, e, kupić naszym patronom. Co tam się dzieje? Tam są oczywiście szatnie. E, tutaj widać pokój, e, sędziów, bo jest na-, napis. Zobacz, pokaż, pokaż. Tu mamy tak szybko, wejdźmy, szybko wejdźmy. Referee, tam już wychodzą piłkarze, już wychodzą piłkarze na rozgrzewkę. Wiecie, co się tutaj unosi w powietrzu? Chyba to się nazywa końska maść, nie wiem, po prostu czuć miętę. Tutaj mamy, e, pokój taki, jakby coś komuś się stało, tak na szybko może pokażę. O, działa światło. Tutaj widzicie, jeżeli masaże dokładnie, bo piłkarz złapie jakąś kontuzję.
Masaż.
Co tutaj mamy jeszcze? Trochę dresików wanaramowych, słynne wanaramowe dresiki. Jakbyśmy tak sobie jeden pożyczyli. <laughs> Nie, no żartuję. Słuchajcie, e, jak widzieliście wcześniej, byliśmy w sklepie, e, i zdobyliśmy coś dla naszych patronów. Nie powiemy jeszcze, co to jest, ale dowiecie się na samym końcu. Idziemy za chwilę do szatni złapać kogo? Martina, żeby na tym czymś, co kupiliśmy dla naszych widzów, złożył swój cenny autograf z dedykacją dla widzów kanału uRball. Dobra, a teraz idziemy już do baru.
Czy ja na samym początku filmu powiedziałem, że jest ładny, słoneczny dzień? Odwołaj to, jesteśmy w Anglii. Tutaj pogoda zmienia się co chwilę. Czyli jak odczekamy dziesięć minut, to będzie słońce. A te dziesięć minut możemy fajnie odczekać w barze, w barze Kardynałów, Cardinal Bar, czyli e, nazwa drużyny e, Woking, i tam spróbujemy złapać kilku kibiców i jak zwykle sobie z nimi pogadać na temat ich ulubionej drużyny piłkarskiej. Guys, do you remember your best game for Woking on this stadium?
Oh.
And don't tell, don't tell me, okay, I know already, <laughs> there was the last one with Watford, not that one, better one. That one was with big team.
Well, it, wasn't, it certainly wasn't Dartford.
No, it wasn't that one, no. That was awful.
No, the game with, I don't know, lots of goals. Do you remember? Do you remember one?
No.
<laughs> No? Or maybe you just remember the first half and then because you're coming here very often, you don't remember the end of the game.
That's it, yeah, you get a bit beat up, innit? Yeah, that's it, yeah.
But you say you're from Scotland and you're supporting Woking.
Yeah, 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 yeah.
But do you have uh, like team in Scotland which you support?
Yeah, yeah, Dundee United, yeah.
Dundee.
Dundee United.
All right.
Dundee United, yeah. So I'm going up uh, in two weeks. But Dundee United are playing um, Queen of the South, so we Dundee are playing Alloa. Um, so two weeks on Tuesday, I go and see them, you know. So
So you are, so you're going there and still supporting.
yeah, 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 yeah. So nine, uh, ten hours to get there, and uh, and and we go and watch them. Yeah, love it. Yeah.
Are you ready for the game today?
Yes.
How long you support Woking Football Club?
Um, been a season ticket holder for three years. Um, been kind of following them for probably seven, eight years.
Is that only club which you really, really support?
Yeah.
Only. What about you?
Yeah, so well, not as long. I've not been coming as long. I've been on and off while I've been here, but yeah, yeah, a long time. I'm, I've lived in Woking, so you know, local club. Yeah, only team I support.
Do you remember you? Because usually we ask supporters for the best ever game which they saw, you know, on the stadium. What was your best game on this stadium here?
At home, well, obviously more recently the Watford game.
Yes. It was, uh,
As a yeah, massive game for us. Yeah, enjoyable day to have a Premier League club come down to a non-league side. Yeah, that was enjoyable.
and your game?
Yeah, I think I'd agree with him, really.
The same one.
Watford, yeah, it's only time we've been able to see us play a Premier League side. So first time in twenty-two years made it to the third round of the F A, so quite impressive.
Are you, are you going away sometimes?
Yeah.
Yeah? What was best away game for you then?
Swindon.
Swindon.
Yeah, this season, yeah.
All good going.
Do you have like any rival around? What, what was the, the, the biggest rival from here?
Biggest rival from here, all, all, Aldershot.
Yeah, for Woking F C. Aldershot.
Yeah, but they're a league above us at the minute, yeah, 'cause we got relegated last year, yeah.
You know what? Aldershot, we got we're going next Tuesday to them.
Yeah, they'll probably say the same thing.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yeah.
So what?
Be careful who you talk to.
Really?
Yeah.
This guy.
Yes.
It's you really?
Yes.
Wow. It was in nineteen fifty-eight.
Yeah, when they won the cup at Wembley.
Did you score any goal that day? No. Which position did you play it?
Inside left.
Inside left.
Yeah.
To jest ten gościu. Wow, ale to jest niesamowite. Wyobrażasz to sobie? Nagrywamy coś zupełnie przypadkowego i jedzie, jedzie córka ze swoim ojcem na wózku, który w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku wygrał pierwszy tak naprawdę, no to jest amatorski puchar, F A Amateur Cup, czyli to jest ten puchar e, jakby tych drużyn poniżej, poniżej czwartej ligi. No ale sam fakt, spotkać kolesia, który był tutaj, trzymał ten puchar i grał na Wembley, coś niesamowitego. Okej, dobra, idziemy teraz może na trybunę.
Stand up straight and tell a lie. I can't tell what's on your mind.
Kingfield Stadium, sześć tysięcy osób może na tym stadionie oglądać mecze. A wiecie, jaki był rekord tutaj? <laughs> Rekord to był siedem tysięcy, czyli o tysiąc więcej niż przewiduje norma na tym stadionie. Zobaczcie tylko, jaka trybuna. Takiej trybuny normalnie nie powstydzą się żadne kluby z Championship. Gorzej już jest, jak się spojrzy dookoła, bo tam nie ma żadnej trybuny. Za bramką jest nasz, nasze ulubione trybuny, tak zwane tarasy, a za mną tutaj znajduje się najstarsza trybuna na stadionie Kingfield.
Walking home late at night, maybe half past two. A little drunk, but I'm alright, 'cause I've been hanging with you, and it feels like love. Tell me if I'm wrong, 'cause it feels like love. Yeah, it feels like love. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Uh.
Zamieniliśmy taras na trybunę siedzącą i powiem wam, jak na szu...
Taras widokowy.
Tar... To jest właśnie, to właśnie, to nie jest taras taki y, typowy jak właśnie na stadionie, tylko to jest taras widokowy, no spójrzcie. Jest wysoko, jest naprawdę wysoko i powiem wam szczerze, na szóstej lidze chyba pierwszy raz tak wysoko siedzimy.
Nie no, pierwszy raz jest taka trybuna w ogóle, że, że masz...
Ja... No nie, no jest okej, jest League Two, no bo tam jest M K Dons, no ale to, to, to jest jakby poza wszystkimi <laughs> jakby schematami, ale z tych niższych lig ja myślę tylko, że Wrexham może mieć wyższą trybunę.
Ale widok stąd jest naprawdę przedni. A w drugiej połowie zdecydowanie będziemy stać sobie na tamtym tarasie, na tym za bramką, gdzie na drugą, jakby w drugiej połowie będzie atakowała drużyna Woking.
Powędrują kibice stąd.
Tak, o stąd, tutaj. Bo ci kibice przenieśli się tutaj, stamtąd. Hmm. Ale na razie jest zero zero. Spodziewaliśmy się jakiegoś takiego szybkiego startu. A gdzie, a gdzie tablica świetlna?
Ale nie, nie ma, ale jest The Clock.
Ale jest clock tower. Clock stand, o tam.
I to wcześniej wspomnieliśmy, jaki klub, taki klub tam.
Mały, mały. Chyba, chyba rzutem na taśmę, chyba rzutem na taśmę udało mi się złapać tą bramkę. jeden do zera.
Zasłużona bramka.
Zasłużone. No i tutaj już będzie, już będzie z górki. <coughs> Powiem wam, tu już mecz jest raczej przesądzony. Opuściliśmy właśnie tą największą trybunę. O, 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 idzie kontra ładna, czekaj, zaraz dokończymy. Zaraz dokończymy. Jest! Jest! Jest to, jest to! <laughs> dwa zero, dwa zero. No właśnie, opuściliśmy trybunę gospodarzy i idziemy do kibiców gości, ale myślę, że po tym golu to już tak nie będą chcieli bardzo gadać z nami, no ale spróbujmy, spróbujmy. It was worth it to came here sixty miles to watch the game?
No, we, we yeah, we, we come to every game. We, this is a this is almost a local game for us. We, we well, we have to go to Truro in Cornwall.
Really?
If you look on a map and see how far got Torquay, Weston-super-Mare.
It's far, it's far, yeah.
We went to Weston-super-Mare on a Tuesday night, but we knew we knew it was gonna be a hard game today.
What, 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 what's the, what's the, what's the farthest journey for you away?
Truro.
How many miles is that?
Oh, we, I think it was a six hundred and fifty mile round trip.
Ah.
Well, we're Essex. We're, we're right up in, in Essex, and uh, Truro's a long, long way.
Yeah, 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 yeah. We know, we know, we know, we know, we know that. Here's just sixty miles.
And this is a nice local, almost what we call in the U K, almost a local derby.
This one?
No, well,
Nah. What about your stadium? Is your stadium is big like this one?
no, we've, we've got a nice little ground. If, if you Google it and have a look at our ground, we, we're a team that's come up through lower levels of football, and three years ago we won the playoffs to get into the National South, and we were really pleased. But our ground is basically what we call in the U K a county league ground.
Uh-huh.
It's grassy, had an extra stand put there, a bit of terracing put there, so it's nothing like this. But we, we love it.
But, <laughs> but definitely we have to, we have to visit your, your club, definitely.
Yeah, you'll be more than welcome.
Uh, yeah.
Streets. I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me. Everything feels like art, yeah.
Zaczyna się druga połowa. W sumie to już się zaczęła. Tam zrobiło się pusto na tamtej trybunie. Patrzcie, co się dzieje tutaj. Szósta liga, sobota. Tłumy, dobra, idziemy, idziemy tam w środek i liczymy na więcej bramek drużyny Woking, bo jak będą tutaj bramki, to tu będzie szaleństwo. Idziemy. Od kilku dobrych minut próbujemy złapać przyśpiewkę jakąś drużyny Woking. No i czym się różnią przyśpiewki na angielskich stadionach od przyśpiewek na polskich stadionach? Jest jedna zasadnicza różnica. Tutaj na angielskich stadionach nie ma jednej osoby, która siedzi na gnieździe i po prostu steruje tym dopingiem. No bo wiecie, chodzicie w Polsce na stadiony, no to wiecie, jest jeden, który kieruje całym dopingiem. Jak nie śpiewasz, to robisz wyjazd po prostu z trybuny. A tutaj śpiewają, no, no i jest przyśpiewka i za pięć sekund po prostu ona się skończy i właśnie taka jest różnica między polskim kibicowaniem a angielskim. Jeżeli na angielskich boiskach znalazł, znalazłaby się jedna osoba, która by miała, nie wiem, zrobione powiedzmy gniazdo gdzieś tutaj na środku, to by tu zupełnie inaczej wyglądało. Musimy zareagować. Jak będziemy następnym razem gadać z kibicami, musimy powiedzieć, no jak to się po prostu robi w Polsce, żeby od Polaków brali przykład i wtedy to będzie zupełnie inny klimat. Wtedy na takiej trybunie, gdzie słuchajcie, dzisiaj naprawdę pak, pak, jest pełno ludzi, wtedy będą takie o, właśnie takie przyśpiewki jak teraz. Liczmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. piętnaście sekund i się skończyło. No właśnie, jakby mieli jednego lidera, no to by tu grzali normalnie japę centralnie przez cały mecz. I tego im tutaj brakuje i to będziemy chcieli zmienić na kanale uRball. Będziemy mówić kibicom, jak mają kibicować.
Walk, keep on walking straight, straight to the hell we made. Why always a wall, babe, when we wanna come closer? Don't tell a million lies, kill the butterflies. I just wanna make things right.
Gol, gol, gol! Wow! Ho, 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 ho. No, mówiłem to wcześniej. Dzięki Bogu, dziękuję ci. Ocaliłeś mnie. <laughs> To jedna litera. No i trzy zero, i trzy zero. Mamy to. Na sam koniec meczu. Patrz, daj to, pokaż kibiców, jak się cieszą. Pokaż, jak się cieszą.
No i koniec. trzy do zera wygrała ekipa Woking. Liczyłem na piątkę, jak mówiłem, ale nie, no w sumie nie jestem zawiedzony, bo naprawdę to był bardzo fajny mecz. Kibice dopisali głośni, co prawda nie tacy jak polscy kibice, jeszcze mogą się troszeczkę nauczyć od nas, ale naprawdę bardzo fajna atmosfera. Dobra, trzeba pokazać, co mamy dla naszych widzów, znaczy dla naszych patronów. Tutaj macie linka do Patronite'a. Mamy oto, proszę was, taki woreczek na sprzęt, na przykład na buty, z tym, że z tyłu jest specjalna dedykacja dla widzów Urballa, komentatora Sky Sports albo po prostu komentatora z gry FIFA, no bo ja powiem wam szczerze, jak usłyszałem głos pierwszy raz tego człowieka, mówię, ja pierdzielę, czy ja gram w konsolę teraz w tym momencie i gram jakiś <laughs> meczyk sobie na Fifie, czy rozmawiam z kolesiem. Macie tutaj na tym woreczku, oprócz tego woreczka dorzucamy, wiecie co wam jeszcze? Yy, fajny taki piórnik, który będziecie mogli zobaczyć na przykład na naszym e, Facebooku uRball. Będziecie mogli zobaczyć cały zestaw tych gadżetów wszystkich, który, które mamy dla Was przygotowane, więc wbijajcie, jeżeli chcecie wspomóc nasz projekt uRball tutaj na Patronite'a, patronite kropka pl slash urball. Mecz się kończy, a my, my wracamy z powrotem do Londynu. Trzymajcie się, hej!
Our main feature today is England against Poland. It's an international fixture here, Alan. That'll bring back memories for you and your England career.
Well, it is a proud moment. You stand there, you sing along to the national anthem, and uh, you just want to do yourself justice representing your country.